Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace, sharing the good news through broadcast television and Charis Bible colleges worldwide.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce, gdzie dzielimy się dobrą nowiną poprzez telewizję i szkoły biblijne Charis na całym świecie. A teraz Andrew.
And now, here's Andrew.
Welcome to our Wednesday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w środowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today I'm nearing the end of a series that I've been doing on grace and faith.
Dziś zbliżam się do końca serii na temat łaski i wiary.
I have this book entitled Living in the Balance of Grace and Faith.
Mam książkę zatytułowaną Życie w równowadze między łaską a wiarą.
This is the very first teaching that I ever put in book form back, I don't know, in the 80s.
To pierwsze nauczanie, które wydałem w formie książki w latach 80.
It's been a long time ago.
Było to dawno temu.
And this is just a foundational teaching that has influenced everything that I do.
Jest to fundamentalne nauczanie, które wpłynęło na wszystko, co robię.
And this coming Friday is going to be my last day to offer these products.
Najbliższy piątek będzie moim ostatnim dniem oferowania tych produktów i zachęcam Cię, abyś je zdobył.
And I encourage you to please get this. This is something that very few people really have a balance between grace and faith.
Bardzo niewielu ludzi naprawdę posiada równowagę między łaską i wiarą, a tylko wtedy, kiedy połączysz te dwie rzeczy, zobaczysz, jak Boża moc zostaje uwolniona.
And it's only when you combine these two together that you see the power of God released. If you get into just extreme grace to where it's all up to God and what you do doesn't matter.
Jeśli popadasz w skrajną łaskę, gdzie wszystko zależy od Boga, a to, co robisz, nie ma znaczenia, nie ma znaczenia, czy szukasz Pana, nic nie ma znaczenia, to tylko całkowicie łaska Boga, będziesz mieć z tym problemy.
It doesn't matter if you seek the Lord. It doesn't matter anything. It's just totally the grace of God. You'll get into problems with that. That's error.
To jest błąd.
Or if you get into faith about I've got to believe God, and you get to thinking that your faith is moving God, that's error.
Albo jeśli wpadniesz w wiarę, że to ja muszę wierzyć Bogu i zaczniesz myśleć, że twoja wiara porusza Boga, to jest błąd.
It's only when you understand that God does everything by grace, but you have access into this grace through faith.
Tylko wtedy, kiedy zrozumiesz, że Bóg czyni wszystko z łaski, a ty masz dostęp do tej łaski przez wiarę, tak mówi list do Rzymian 5:2, mówimy o tym od ponad 3 tygodni i zbliżam się do końca tej serii.
That's what it says in Romans chapter 5, verse 2. So we've been talking about this for over 3 weeks, and I'm nearing the end of this series. And what I started talking about this week was just how this understanding of grace and God loves me by grace and not based on my performance, that has just transformed my relationship with God.
W tym tygodniu zacząłem mówić o tym, jak zrozumienie łaski i tego, że Bóg kocha mnie z łaski, a nie na podstawie moich osiągnięć, zmieniło moją relację z Bogiem.
It has given me a peace and a security.
To dało mi pokój i poczucie bezpieczeństwa.
It says this in Romans chapter 5, verse 1.
Jest o tym mowa w liście do Rzymian 5:1.
It says, therefore, being justified by faith, we have peace with God.
Będąc więc usprawiedliwieni przez wiarę, mamy pokój z Bogiem.
And I have a peace in my relationship that's sad to say, so many people I minister to don't have peace.
Ja mam pokój w mojej relacji i smutno to mówić, ale wielu ludzi, którym służę, nie ma pokoju.
They just constantly, if they've done good and if they're doing wonderful right now, there is no rest because they've got to do good again tomorrow.
Oni ciągle, jeśli dobrze postępują i w tej chwili idzie im wspaniale, nie mają odpoczynku, ponieważ jutro znowu muszą się dobrze spisać albo wszystko stracą.
They lose everything.
To dlatego, że to cały wysiłek spoczywa na tobie.
Man, that's because it's all the effort is placed upon you. When you begin to understand that God's love for you is unconditional, and you just rest in the fact that He loves you, and that doesn't lull you into going to sleep and not doing things.
Kiedy zaczynasz rozumieć, że Boża miłość do ciebie jest bezwarunkowa i odpoczywasz w tym, że On cię kocha, a to nie sprawia, że zasypiasz i nie robisz nic, pracujesz, bo chociaż Bóg cię kocha, chcesz tego doświadczać, nie chcesz stracić tego objawienia.
You are laboring because even though God loves you, you want to experience it. You don't want to lose this revelation. You don't want Satan to blind you and harden your heart.
Nie chcesz, żeby szatan cię zaślepił i zatwardził twoje serce, więc żyjesz świętym życiem i szukasz Boga, ale nie robisz tego, żeby mu się przypodobać i zasłużyć na jego przychylność, ale robisz to z wdzięcznością i dziękczynieniem za łaskę, którą już ci dał.
And so you do live a holy life and you seek God, but you aren't doing it in order to please God and earn His favor, but you are doing it in gratitude and thankfulness for the grace that He's already given you.
Kiedy robisz to w ten sposób,
When you do it that way, it provides you with A peace and a security in your relationship with the Lord that, sad to say, most Christians just don't have.
Zapewnia ci to pokój i poczucie bezpieczeństwa w twojej relacji z Panem, którego niestety większość chrześcijan po prostu nie ma. To jest naprawdę potężne.
That is really powerful.
A więc skąd pochodzi całe to błędne myślenie, że musimy zasłużyć na rzeczy od Boga?
So where does all of this wrong thinking about us having to earn things from God come from? You know, I could spend probably a month or so teaching on this, but here's a real quick synopsis of it.
Mógłbym spędzić miesiąc albo i dłużej, nauczając na ten temat, ale oto naprawdę krótkie streszczenie.
I think there's two sources. One of it is just human nature.
Uważam, że istnieją dwa źródła.
Fallen human beings basically love other people who love them.
Jednym z nich jest ludzka natura. Upadłe istoty ludzkie zasadniczo kochają ludzi, którzy kochają ich.
People that treat you good, you treat them good. It's tit for tat. It's, you know, you scratch my back and I'll scratch yours.
Ludzi, którzy traktują cię dobrze, ty też traktujesz ich dobrze, wet za wet.
And it's just the way that human nature is.
Ty podrapiesz mnie, ja podrapię ciebie.
And we take this thing that we have grown up in and that we have had reinforced in us a million times over, and we just transpose it to God and think that that's the way that God treats us, that God gives us what we deserve.
Taka jest ludzka natura. Bierzemy to, w czym wyrośliśmy i co zostało w nas wzmocnione milion razy i przenosimy to na Boga, myśląc, że tak właśnie Bóg traktuje nas, że Bóg daje nam to, na co zasługujemy.
He's pleased with us when we do good. He's displeased with us when we do bad.
Jest z nas zadowolony, kiedy czynimy dobro, jest z nas niezadowolony, kiedy czynimy zło.
We are taught a conditional love and acceptance based on performance.
Jesteśmy uczeni warunkowej miłości i akceptacji opartej na wynikach.
That's just the way that the whole human race operates.
To sposób, w jaki działa cała ludzkość.
It's fallen human nature.
To upadła ludzka natura.
But then there's a second source for it, and this may surprise some of you, but did you know that the Bible, the Old Testament, actually teaches us that God gives you what you deserve?
Ale jest też drugie źródło i może to niektórych z was zaskoczy, ale czy wiesz, że Biblia, Stary Testament uczy nas, że Bóg daje ci to, na co zasługujesz?
And I haven't got time to fully explain this.
Nie mam czasu, żeby to w pełni wyjaśnić.
I've got a lot of teaching.
Mam wiele nauczań, nie wiem, pół tuzina serii, które mówią o różnicy między prawem Starego Testamentu a łaską Nowego Przymierza.
I probably have, I don't know, half a dozen series that talk about the difference between the Old Testament law and the New Covenant grace and stuff. But in the Old Covenant, God did respond to people proportional to their performance.
W Starym Przymierzu Bóg reagował na ludzi proporcjonalnie do ich wyników.
And if they would do this, then God would do that.
Jeśli oni zrobią to, to Bóg zrobi tamto.
And that's the reason it's called the Old Covenant.
I to jest powód, dla którego nazywa się to Starym Przymierzem.
It is still not the covenant that we are under today.
To nadal nie jest to przymierze, pod którym znajdujemy się dzisiaj.
It is not the way that God is dealing with us.
Nie jest to sposób, w jaki Bóg z nami postępuje.
Jesus did away with the Old Covenant and brought in a new covenant.
Jezus zerwał ze Starym Przymierzem i wprowadził nowe przymierze.
And what I'm talking about, the grace of God and God loving us, not proportional to our performance, but just based on whether or not we put faith in what Jesus has done.
To, o czym mówię, to Boża łaska i Bóg kochający nas nieproporcjonalnie do naszych wyników, ale tylko na podstawie tego, czy wierzymy w to, co zrobił Jezus.
That is a new covenant, and it is different than the old covenant.
To jest nowe przymierze i jest ono inne niż Stare Przymierze.
In Proverbs chapter 16 and verse 6, it says, by mercy and truth iniquity is purged, and by the fear of the Lord men depart from evil.
Księga Przysłów 16:6 mówi: dzięki miłosierdziu i prawdzie oczyszcza się nieprawość, a w bojaźni Pana oddalamy się od zła.
The fear of the Lord, fear of punishment, fear of rejection will cause people to adhere to a certain standard, but it'll never set them free.
Bojaźń Pana, strach przed karą, strach przed odrzuceniem sprawi, że ludzie będą przestrzegać pewnych standardów, ale nigdy ich nie wyzwoli.
It may get compliance in their actions, but they'll never be free in their heart.
Może sprawić, że będą ulegli w swoim postępowaniu, ale nigdy nie będą wolni w swoim sercu. To wielkie słowa.
That's a big statement right there. And the Old Testament law put fear in people, and it was enforced with judgment and punishment from God.
Prawo Starego Testamentu wzbudzało w ludziach strach i było egzekwowane poprzez sąd i karę od Boga, ale w Nowym Przymierzu jest zupełnie inaczej.
But under the New Covenant, it's a totally different thing. As it says in Romans chapter 2, verse 4, it says, the goodness of God leads men to repentance.
Jak mówi list do Rzymian 2:4, to dobroć Boga prowadzi ludzi do pokuty.
New Covenant, it is not the fear of punishment that is leading people to repentance, but it's the goodness of God.
W Nowym Przymierzu to nie strach przed karą prowadzi ludzi do pokuty, ale dobroć Boga.
It's the grace of God expressed through Jesus coming and bearing your sins.
Boża łaska wyrażona przez Jezusa, który wyszedł i poniósł twoje grzechy.
Now, am I saying that there still isn't a hell?
Teraz, czy mówię, że nie ma piekła? Nie.
No, there is a hell, and people need to know that there's a hell, and they need to reject it and choose heaven.
Piekło istnieje i ludzie muszą wiedzieć, że piekło istnieje i muszą je odrzucić i wybrać niebo.
But that is not the same thing.
Ale to nie to samo. W Starym Przymierzu to strach przed karą prowadził ludzi do Boga, ale w Nowym Przymierzu nieprawość jest oczyszczana przez miłosierdzie i prawdę.
Under the old covenant, it was fear of punishment that drove people to God. But under the new covenant, iniquity is purged through mercy and truth. It's talking about the goodness of God.
Jest tu mowa o Bożej dobroci. Oto powód, dla którego wierzę, że Bóg to zrobił.
Here's the reason I believe that God did that. It's similar to when we raise our children.
Jest to podobne do tego, kiedy wychowujemy nasze dzieci.
And before a child can get to where they understand everything and they have enough life experience to understand all of these things that it takes decades to learn, you have to teach a young child not to do certain things.
Zanim dziecko wszystko zrozumie i będzie miało wystarczająco duże życiowe doświadczenie, aby zrozumieć te wszystkie rzeczy, których nauczenie się zajmuje dziesiątki lat, musisz nauczyć małe dziecko, aby nie robiło pewnych rzeczy. Nie możesz podejść i po prostu zabrać zabawki swojemu bratu lub siostrze.
You can't go over there and just take toys away from your brother or sister.
Nie chodzi tylko o ciebie.
It's not all about you.
Musisz nauczyć się posłuszeństwa.
You need to learn to obey.
Musisz nauczyć się chodzić spać o określonej porze.
You need to learn to go to sleep at a certain time.
Musisz nauczyć się jeść rzeczy, których nie chcesz jeść i tym podobne.
You need to learn to eat things that you may not want to eat and stuff like this.
Jak uczysz naprawdę małe dziecko?
Well, how do you teach a really young child?
Czy czekasz, aż będzie wystarczająco duże, żeby z nim porozmawiać?
Do you wait until they just get old enough to reason with them?
Jeśli tak, to jest to powód, dla którego twoje dzieci są takie niepoukładane, ponieważ nie miały tych rzeczy wpojonych w młodym wieku.
If you do, that's the reason the children are in such a mess, is because they haven't had these things instilled in them at a young age. But how do you get a 1-year-old, a 2-year-old to understand that you can't just go over and take toys and hit people and do things like this?
Jak sprawić, żeby roczniak, dwulatek zrozumiał, że nie można zabierać zabawek, bić ludzi i robić takich rzeczy?
If you try and reason with them and you say, now look, if you do that, you are being selfish.
Jeśli spróbujesz z nimi porozmawiać i powiesz, jeśli to robisz, jesteś egoistą.
Jesus said it's more blessed to give than it is to receive.
Jezus powiedział, że bardziej błogosławioną rzeczą jest dawać niż brać, więc nie podążasz za Jezusem, idziesz za diabłem.
And so you aren't following Jesus, you're following the devil. You are yielding to the devil.
Poddajesz się diabłu, a Ewangelia Jana 10:10 mówi, że złodziej przychodzi, aby kraść, zabijać i niszczyć.
And John 10:10 says that the thief comes to steal, kill, and to destroy. And if you do this, he's going to eat your lunch and pop the bag, and you'll never be able to hold down a job because you're just selfish.
Jeśli to robisz, to on zje twój lunch i wyrzuci po nim opakowanie, a ty nigdy nie utrzymasz pracy, ponieważ jesteś samolubny.
You'll never be able to keep a marriage together.
Nigdy nie utrzymasz małżeństwa, nigdy nie będziesz w stanie tego zrobić.
You'll never be able to do this. If you try and explain those things to a 1-year-old, they don't understand what you're talking about.
Jeśli spróbujesz wyjaśnić te rzeczy jednorocznemu dziecku, ono nie zrozumie, o czym mówisz.
But you know what you can do? You can tell them, say, you go over there and you take that toy again.
Ale wiesz, co on może zrobić, co możesz zrobić?
You go hit your brother or sister again, and I'm going to spank you.
Możesz mu powiedzieć, jeśli znowu zabierzesz tę zabawkę, znowu uderzysz brata lub siostrę, dam ci klapsa.
And even though they may not even understand that it's more blessed to give than to receive, they may not understand that when you yield to the devil, he comes to steal, kill, and destroy.
I chociaż może nawet nie rozumieć, że bardziej błogosławioną rzeczą jest dawać niż brać, może nie rozumieć, że kiedy ulegasz diabłu, on przychodzi, by kraść, zabijać i niszczyć, może nawet nie wiedzieć, że istnieje Bóg czy diabeł, niebo czy piekło, może nie mieć objawienia tych rzeczy, ale jeśli to egzekwujesz i wie, że dostanie klapsa, to następnym razem, gdy będzie chciało kogoś uderzyć lub zabrać komuś zabawkę, jeśli wie, że zostanie ukarane, możesz sprawić, że tego nie zrobi z powodu strachu przed karą.
They may not even know there is a God or a devil, a heaven or a hell. They may not have revelation of these things. But if you enforce this and they know they're going to get a spanking, then the next time they want to go hit somebody or take a toy from them, if they know that they're going to be punished, you can get them to not do it because of a fear of punishment. And so It's necessary.
A więc jest to konieczne.
You have to give some form of punishment and teach a young child that this is right and this is wrong, and they need to establish these habits of right and wrong and knowledge of good and evil long before they're able to understand all of the reasons behind it.
Musisz dać jakąś formę kary i nauczyć małe dziecko, że to jest dobre, a to jest złe. Ono musi wyrobić w sobie te nawyki dobra i zła oraz wiedzy o dobru i złu na długo, zanim będą w stanie zrozumieć wszystkie stojące za tym powody. Wiesz, dorastałem na ruchliwej ulicy.
You know, I grew up on a busy city street, and my dad died when I was young, but my mother, boy, she threatened to beat me within an inch of my life if I ever crossed that road without looking both ways.
Mój tata zmarł, kiedy byłem mały, ale moja mama zagroziła, że zbije mnie na kwaśne jabłko, jeśli kiedykolwiek przejdę przez ulicę, nie patrząc w obie strony.
And you know what? I mean, I got whooped a bunch of times over this.
I wiesz co? Dostałem kilka razy lanie z tego powodu.
And so to this day, I just turned 66 not long ago.
I tak do dziś. Właśnie nie tak dawno temu skończyłem 66 lat i wiesz, że do dziś, kiedy wyjeżdżam samochodem lub kiedy przechodzę przez ulicę, patrzę dwa razy w obie strony.
Did you know to this day, when I pull out in a car or when I walk across a street, I will look twice, both directions. I still am super cautious.
Nadal jestem bardzo ostrożny i patrzę, bo zostało mi to wpojone.
And I look because it was drilled into me. And the reason that I did it when I was really young, I mean, before I was 10 years old, the reason I did it was because I was afraid I was going to get a spanking.
A powodem, dla którego to robiłem, kiedy byłem naprawdę młody, to znaczy zanim skończyłem 10 lat, powodem, dla którego to robiłem, był strach przed laniem.
I didn't understand that it was to save my life.
Nie rozumiałem, że to miało uratować mi życie, nie rozumiałem, że to miało mnie uchronić przed przejechaniem przez ciężarówkę.
I didn't understand that it was to keep me from getting run over by a truck. My motivation for looking both ways was so my mother wouldn't whoop me.
Moją motywacją do patrzenia w obie strony było to, żeby mama nie dała mi klapsa.
But you know what? Now, my mother's gone.
Ale wiesz co? Teraz mojej mamy już nie ma.
She's with Jesus.
Jest z Jezusem.
My mother's not around. I'm not afraid of getting a whooping, but I still look because now I understand that even though that was a motivation for a time and it served a purpose, now I understand the greater revelation that it's not so I won't get spanked.
Mojej mamy nie ma w pobliżu. Nie boję się, że dostanę lanie, ale nadal patrzę. Bo teraz rozumiem, że chociaż to była motywacja na pewien czas i służyła celowi, teraz rozumiem większe objawienie, że nie chodzi o to, żebym nie dostał lania.
It's so that I won't get run over by a car, hit by a truck.
Chodzi o to, że nie zostanę przejechany przez samochód potrącony przez ciężarówkę.
Well, see, in the Old Testament, people couldn't be born again the way that we are today.
W Starym Testamencie ludzie nie mogli narodzić się na nowo, tak jak my dzisiaj, i dlatego nie mogli postrzegać duchowej prawdy, tak jak my.
And because of that, they couldn't perceive spiritual truth the way that we do. 1 Corinthians chapter 2, verse 14 says, the natural man receives not the things of the Spirit of God.
Pierwszy list do Koryntian 2,14 mówi: lecz cielesny człowiek nie pojmuje tych rzeczy, które są Ducha Bożego, są bowiem dla niego głupstwem i nie może ich poznać, ponieważ rozsądza się je duchowo.
They are foolishness unto him, neither can he know them because they're spiritually discerned. People in the Old Covenant weren't born again.
Ludzie w Starym Przymierzu nie byli narodzeni na nowo, nie mieli takiego samego duchowego rozeznania i predyspozycji jak my dzisiaj.
They didn't have the same spiritual discernment and aptitude that we have today. So how do you teach somebody with this lack of aptitude to do the right thing without them understanding spiritual truths and spiritual things that are behind it?
Jak więc nauczyć kogoś z brakiem predyspozycji, by czynił to, co właściwe, bez zrozumienia duchowych prawd i duchowych aspektów, które za tym stoją?
Well, it's very similar to that parent-child.
Cóż, jest to bardzo podobne do relacji rodzic-dziecko.
You take a young child, and even though they may not understand the real reason that you don't go around hitting people and being selfish and doing things, they may not understand the real significance.
Bierzesz małe dziecko i nawet jeśli może nie rozumieć prawdziwego powodu, dla którego nie wolno bić ludzi, być samolubnym i robić różnych rzeczy, może nie rozumieć prawdziwego znaczenia,
You can get them to establish habits and patterns of actions because of fear of punishment.
ale możesz sprawić, że wyrobi sobie nawyki i wzorce zachowania z powodu strachu przed karą.
Well, Likewise, God took Old Testament people who could not understand spiritual truth the way that you and I can, and He just basically showed them, you go and you do this on the Sabbath day and I'll kill you.
Podobnie Bóg wziął ludzi Starego Testamentu, którzy nie mogli zrozumieć duchowej prawdy w taki sposób, w jaki ty i ja możemy. I po prostu pokazał im, jeśli pójdziesz i zrobisz to w dzień szabatu, zabiję cię.
You pick up sticks on the Sabbath day and I'll kill you.
Będziesz zbierać patyki w dzień szabatu, ja cię zabiję.
And yet in the New Covenant, Jesus showed that the Sabbath wasn't really the issue.
Jednak w Nowym Przymierzu Jezus pokazał, że szabat nie był tak naprawdę problemem.
His disciples broke the religious traditions about the Sabbath, and they, took grain and they rubbed it in their hands and they husked it and then they ate it, and the Pharisees accused them of breaking the Sabbath.
Jego uczniowie złamali religijne tradycje dotyczące szabatu. Brali ziarno, rozcierali je w rękach, łyskali je i potem jedli. I faryzeusze oskarżyli ich o łamanie szabatu.
And he says, man wasn't made for the Sabbath, but the Sabbath was made for man.
A on powiedział, człowiek nie został stworzony dla szabatu, ale szabat został stworzony dla człowieka.
And then Paul came along in Colossians chapter 2, verses 16 and 17, and showed you that the Sabbath was only a picture of this New Testament rest.
A potem pojawił się Paweł w liście do Kolosan 2, 16 i 17 i pokazał ci, że szabat był tylko obrazem nowotestamentowego odpoczynku.
I taught on that just a couple of weeks ago in this series on grace and faith.
Nauczałem o tym kilka tygodni temu w tej serii o łasce i wierze.
The Sabbath was a picture of grace and faith and how we are supposed to put faith in what God has done for us, not in what we do for Him.
Szabat był obrazem łaski i wiary i tego, że mamy pokładać wiarę w tym, co Bóg dla nas zrobił, a nie w tym, co my robimy dla Niego, i to jest obraz tego wszystkiego, ale w Starym Testamencie ludzie nie mogli zrozumieć tego obrazu.
And that's what it was all a picture of. But in the Old Testament, people couldn't understand the picture. They couldn't get all of the symbolism, and so God just enforced it.
Nie rozumieli symboliki, więc Bóg po prostu to wymusił.
You go pick up sticks on the Sabbath day and I'll kill you.
Będziesz zbierać patyki w dzień szabatu, a ja cię zabiję.
And people were stoned to death for breaking the Sabbath.
I ludzie byli kamienowani za łamanie szabatu.
And it was enforced, and it was the fear of punishment that caused people to start living a holy life, and that limited Satan's access to them.
Było to egzekwowanie i to strach przed karą spowodował, że ludzie zaczęli żyć świętym życiem i to ograniczyło szatanowi dostęp do nich.
It's still, their holiness didn't grant them acceptance with God, because nobody could ever be that holy.
Ich świętość nie gwarantowała im akceptacji u Boga, ponieważ nikt nigdy nie potrafił być tak święty.
Even if you kept 99 things and missed one, you make a zero on the test.
Nawet gdybyś zachował 99 rzeczy i ominął jedną, to na teście dostałbyś 0.
You have to either be perfect or you have to have a Savior who was perfect.
Musisz być albo doskonały, albo mieć Zbawiciela, który był doskonały.
But it did limit Satan's access to them as they started departing from evil.
Ale to ograniczyło dostęp szatana do nich.
They quit murdering, they quit stealing and lying and doing things because they were afraid of punishment.
Gdy zaczęli odchodzić od zła, przestali mordować, przestali kraść, łamać i robić różne rzeczy, ponieważ bali się kary.
And so it limited Satan's access to them.
I to ograniczyło szatanowi dostęp do nich, ale złą stroną tego było to, że zaczęli polegać na swoich osiągnięciach.
But the bad part of it was that they started trusting in their performance. They started comparing themselves with other people and thinking, I don't dip or cuss or chew or go with those that do.
Zaczęli porównywać się z innymi ludźmi i myśleć, nie piję, nie przeklinam, nie palę, nie zadaję się z tymi, którzy to robią.
I don't do what this person does. God's bound to love me more than He loves this person.
Nie robię tego, co ta osoba. Bóg musi kochać mnie bardziej niż tę osobę.
No, God never loved any of us because we were lovely.
Nie, Bóg nigdy nie pokochał nikogo z nas dlatego, że byliśmy kochani.
He loved us because He is love. And people misunderstood the Old Testament law, and sad to say, the average Christian today still tries to relate to God by keeping the Old Covenant law and standards.
On nas ukochał, ponieważ On jest miłością. Ludzie źle zrozumieli prawo Starego Testamentu i przykro to mówić, ale dzisiaj przeciętny chrześcijanin nadal próbuje odnosić się do Boga poprzez przestrzeganie prawa i standardów Starego Przymierza.
And again, I say there's a reason that this is called the Old Covenant, because it is not the New Covenant.
Powtarzam, istnieje powód, dla którego nazywa się to Stare Przymierze, ponieważ to nie jest nowe przymierze, to nie jest przymierze, w którym żyjemy dzisiaj i nie powinieneś odnosić się do Boga w oparciu o uczynkową mentalność.
It is not the covenant we live under today. And you are not supposed to be relating to God based on this performance-based mentality. Man, those are awesome statements that I made right there.
To są niesamowite stwierdzenia, które powiedziałem i mogę ci zagwarantować, że przeciętny chrześcijanin dławi się takimi rzeczami.
And I can guarantee you that the average Christian chokes on these kind of things. They just do not understand it. To the Christian, the only difference between the Old Covenant and the New Covenant is one blank page in your Bible.
Po prostu tego nie rozumie. Dla przeciętnego chrześcijanina jedyną różnicą pomiędzy Starym a Nowym Przymierzem jest jedna pusta strona w Biblii.
But they mix them all together and they just try and relate to God based on the Old Covenant law.
Ludzie łączą to wszystko razem i próbują odnosić się do Boga w oparciu o prawo Starego Przymierza.
The Old Covenant law was given to people who weren't born again to put fear in them and make them depart from evil.
Prawo Starego Przymierza zostało dane ludziom, którzy nie byli narodzeni na nowo, aby wzbudzić w nich strach i sprawić, że odejdą od zła.
Proverbs 16:6, by the fear of the Lord, men depart from evil.
Księga Przysłów 16:6 mówi: w bojaźni Pana oddalamy się od zła.
But that never purged them. It says in the first part of that verse, by mercy and truth iniquity is purged.
Ale to nigdy ich nie oczyszczało. Pierwsza część tego wersetu mówi: dzięki miłosierdziu i prawdzie oczyszcza się nieprawość.
It's only through the truth. Jesus is the truth, the way, the truth, and the life. God's word is truth, John 17:17.
To dzieje się tylko przez prawdę. Jezus jest prawdą, drogą, prawdą i życiem.
And it's only through the truth of the new covenant and what Jesus did that anybody can ever be purged and truly have a good, healthy relationship with God.
Słowo Boże jest prawdą. Ewangelia Jana 17:17. I tylko dzięki prawdzie Nowego Przymierza i temu, co zrobił Jezus, każdy może zostać oczyszczony i naprawdę mieć dobrą, zdrową relację z Bogiem.
If you are living under the old covenant law and a performance-based mentality where I've got to earn this, then you will never have peace with God.
Jeśli żyjesz pod prawem Starego Przymierza i mentalnością opartą na uczynkach, gdzie musisz na coś zasłużyć, wtedy nigdy nie będziesz miał pokoju z Bogiem.
Your relationship with God will be up and down like a yo-yo based on your performance.
Twoja relacja z Bogiem będzie wznosić się i opadać jak jojo w zależności od twoich wyników.
And this is exactly where the average Christian lives.
I to jest dokładnie to, w czym żyje przeciętny chrześcijanin.
They sometimes feel joy.
Czasami ludzie odczuwają radość.
You know why? Because they feel worthy of it.
Wiesz dlaczego?
And so they let the love and the joy of God that was inside of them all along, they let it out because they feel like, I deserve this.
Ponieważ czują się tego godni, więc pozwalają, aby miłość i radość Boga, która była w nich przez cały czas, wypłynęła na zewnątrz, ponieważ czują.
I've really done good.
Zasługuję na to, naprawdę dobrze się spisałem, Bóg jest ze mnie zadowolony, ja jestem z siebie zadowolony.
God's pleased with me. I'm pleased with me. And so then they go to rejoicing and thinking of all the goodness of God.
Więc cieszą się i myślą o dobroci Boga, a potem nawalają.
And then they mess up. And when they mess up, they just turn off the spigot and, oh, God, I know you're displeased with me.
A kiedy nawalają, zakręcają kurek i: o Boże, wiem, że jesteś ze mnie niezadowolony, wiem, że nie możesz mnie kochać.
I know that you can't love me. And they're the ones that stop the love, the joy, and the peace from flowing.
I to oni są tymi, którzy powstrzymują miłość, radość i pokój przed wypływem.
It's not God that turns it off. God is not responding to your performance.
To nie Bóg je wyłącza, Bóg nie reaguje na twoje osiągnięcia, Bóg kocha cię pomimo tego, kim jesteś, ale to ty sam siebie potępiasz, ty wyłączasz miłość i nie pozwalasz Bogu się kochać.
God loves you in spite of who you are. But you are the one that condemns yourself and that turns it off and that you won't let God love you. I'm going to make some statements here that some of you
Zamierzam tu powiedzieć kilka słów, które niektórzy z was, prawdopodobnie będzie to pierwszy raz w twoim życiu, kiedy te myśli przejdą ci przez głowę, ale czy wiesz, że kiedy czujesz wielkie odrzucenie i o Boże, jesteś tak niezadowolony, wiem, że jesteś na mnie zły i zdenerwowany, Boże, nie wierzę, że możesz mnie kochać, a jeśli nadal mnie kochasz, to wiem, że nie mógłbyś mnie nigdy użyć.
it'll probably be the first time in your life that these thoughts have ever come through. But did you know when you're sitting there and you're feeling so much rejection and, oh God, you're so displeased, and I know you're angry with me and you're upset, and you're just saying that God, I know you could, I can't believe that you could love me. And if you do still love me, I know you could never use me. And how could you stand me the way I'm living?
Jak mógłbyś znieść mnie w stanie, w jakim żyję?
I'm telling you, that's not God. That's you.
Mówię ci, to nie jest Bóg, to ty.
Let me share a passage with you out of Isaiah 54.
Pozwól, że podzielę się z tobą fragmentem z Księgi Izajasza, rozdział 54.
If you have a chance, you ought to read this in your own Bible, because some of you wouldn't believe that this is in the Bible.
Jeśli będziesz mieć okazję, powinieneś przeczytać to w swojej Biblii, ponieważ niektórzy z was nie uwierzą, że to jest w Biblii, ale Księga Izajasza 54, oczywiście rozdział 54 następuje po rozdziale 53, gdzie jest mowa o tym, że Jezus wziął na siebie nasze cierpienia i boleści, że był jak baranek przed rzezią i że zrobił te wszystkie rzeczy.
But in Isaiah chapter 54, of course, chapter 54 is following chapter 53, where it talks about Jesus bore our sorrows, carried our griefs. He was like a lamb before the slaughter, and he did all of these things. It says in chapter 54, it says, "For this is as the waters of Noah unto For as I have sworn that the waters of Noah should no more go over the earth, so have I sworn that I would not be wroth with thee nor rebuke thee.
Rozdział 54 mówi, jest to bowiem dla mnie tak, jak było przy potopie Noego, jak przysiągłem, że wody Noego już więcej nie będą rozlewać się po ziemi, tak też przysiągłem, że nie rozgniewam się na ciebie, ani nie będę cię gromić.
Man, that's awesome. Again, this is a byproduct of Jesus' atonement.
Człowieku, to jest niesamowite.
That's what it was talking about in Isaiah 52 and 53.
Powtarzam, jest to produkt uboczny ofiary Jezusa. O tym właśnie była mowa w księdze Izajasza 52 i 53 rozdział.
54 are the benefits. This is all prophecy. Isaiah didn't experience this himself.
Rozdział 54 to korzyści.
He was prophesying about our day, about what God would do for us.
To wszystko jest proroctwem. Izajasz sam tego nie doświadczył.
And so this is reflective of the new covenant.
On prorokował o naszych czasach, o tym, co Bóg zrobił dla nas, więc jest to odzwierciedleniem nowego przymierza i mówi on, że to jest tak jak z przymierzem, które zawarłem z Noem, że nigdy więcej nie zniszczę ziemi potopem.
And it says, this is just like the covenant I made with Noah that said, I'll never destroy the earth again with a flood. The Lord didn't make it conditional. He didn't say, now, if you live holy and if you don't provoke me the way people did in the past, then I'll do this.
Pan nie uczynił tego warunkowym. Nie powiedział, jeśli będziesz żył w świętości i nie będziesz mnie prowokować tak, jak robili to ludzie w przeszłości, to ja zrobię to.
No, it was an unconditional covenant.
Nie, to było bezwarunkowe przymierze i jest to znaczące, że porównuje to do Noego, ponieważ przymierze Noego było bezwarunkowe.
And that's the significance of him comparing this to Noah, because Noah's covenant was unconditional. Some covenants had conditions.
Niektóre przymierza miały warunki, przymierze Noego było bezwarunkowe.
Noah's covenant was unconditional. God didn't put any stipulations on it.
Bóg nie postawił żadnych warunków bez względu na to, co robi człowiek, bez względu na to, jak bardzo grzeszny będzie ten świat.
Regardless of what man does, regardless of how sinful this world gets, it will never experience another worldwide flood.
Nigdy nie doświadczy on kolejnej ogólnoświatowej powodzi.
God has given us His word on it. And in that same way, regardless of how unholy you get or whatever you do, in that same way, God has made a covenant with you that He would never be wroth with you nor rebuke you.
Bóg dał nam swoje słowo i w ten sposób, bez względu na to, jak bezbożny się staniesz, czy cokolwiek zrobisz, w ten sam sposób Bóg zawarł przymierze z tobą, że nigdy nie będzie się na ciebie gniewał, ani cię nie zgromi.
Now, this is talking to those who've accepted this new covenant.
Jest to powiedziane do tych, którzy przyjęli to nowe przymierze.
If you're outside of the new covenant, if you haven't made Jesus your Lord, you don't have access to this covenant right now.
Jeśli jesteś spoza nowego przymierza, jeśli nie uczyniłeś Jezusa swoim Panem, nie masz dostępu do tego przymierza w tej chwili.
You can by making Jesus your Lord and humbling yourself and receiving salvation as a gift.
Możesz mieć przez uczynienie Jezusa swoim Panem ukorzenie się i przyjęcie zbawienia jako daru, ale dla tych, którzy to otrzymali, Bóg nigdy nie będzie się na ciebie gniewał ani cię gromił.
But for those who have received this, God will never be angry with you nor rebuke you. And yet I can guarantee you there are people watching this program that you know you're born again.
A jednak zapewniam cię, że oglądają ten program ludzie, którzy wiedzą, że narodzili się na nowo.
You know if you were to die right now, you would go to heaven.
Wiesz, że gdybyś teraz umarł, poszedłbyś do nieba?
You do not have any doubt you have made Jesus your Lord, and yet you will say things like God is angry with you, God is displeased with you, God won't bless you, God won't use you.
Nie masz żadnych wątpliwości, uczyniłeś Jezusa swoim Panem, a mimo to mówisz takie rzeczy jak Bóg jest na ciebie zły, Bóg jest z ciebie niezadowolony, Bóg nie będzie cię błogosławił, Bóg cię nie użyje.
God says that that would never be the case.
Bóg mówi, że to nigdy nie będzie miało miejsca.
So I'm telling you that the condemnation that you're feeling is not coming from God, but it's coming from the Old Testament law that was performance-based.
Mówię ci, że potępienie, które czujesz, nie pochodzi od Boga, ale od prawa Starego Testamentu, które było oparte na uczynkach, a ty nie odnowiłeś swojego umysłu do nowego przymierza.
And you have not renewed your mind to the new covenant.
Żyjesz pod poczuciem winy i potępienia Starego Przymierza i próbujesz połączyć te dwie rzeczy razem.
You are living under the guilt and the condemnation of the old covenant and trying to mix these two together, and your condemnation is coming from yourself at the best.
I twoje potępienie pochodzi w najlepszym wypadku od ciebie samego. W najgorszym przypadku może być to szatan, ale szatan może to zrobić tylko wtedy, kiedy mu na to pozwolisz, kiedy uwierzysz w jego kłamstwa, kiedy nie rozumiesz tej prawdy.
At the worst, it could be Satan, but Satan can only do it if you allow him, if you believe his lies, if you don't understand this truth. So it could be empowered by the Devil. It could be demonic, the condemnation and the guilt that you're under.
Więc to może być wzmocnione przez diabła, może to być demoniczne potępienie i poczucie winy, pod którym się znajdujesz, ale podstawą jest to, że nie rozumiesz nowego przymierza.
But at the core of it, it's because you don't understand the new covenant. You are still living under a performance-based relationship.
Wciąż żyjesz w relacji opartej na uczynkach i mówię ci, że jedną z największych prawd, jakie to nauczanie o łasce i wierze uczyniło dla mnie, jest to, że uwolniło mnie od wiary w to, że miłość Boga do mnie jest proporcjonalna do mojej dobroci.
And I'm telling you, one of the greatest truths that this teaching on grace and faith has done to me, it has removed me from believing that God's love for me is proportional to my goodness. Man, I am so free from that.
Zostałem od tego uwolniony. Bóg mnie kocha, nie dlatego, że na to zasługuję, ale dlatego, że Bóg jest miłością i to sprawia, że kocham Go o wiele bardziej i o wiele bardziej Mu służę.
God loves me, not because I deserve it, but because God is love. And that just makes me love Him that much more. And it makes me serve Him that much more. Again, I'm aware that there are many people, specifically religious people, saying if you go to telling people about the goodness of God, it's just going to free them to start living in sin.
Jestem świadomy, że jest wielu ludzi, szczególnie religijnych, którzy twierdzą, że jeśli zaczniesz mówić ludziom o dobroci Boga, to da im wolność tego, by zaczęli żyć w grzechu.
And yet that has never been my experience.
A jednak ja nigdy tego nie doświadczyłem.
I just brought my wife some flowers yesterday.
Przyniosłem wczoraj mojej żonie kwiaty. I kiedy ona widzi, że daję jej kwiaty, a nie jest to za coś, nie zasłużyła na nie, nic nie zrobiła.
And when she sees me give her a flower, and it's not for something, she didn't earn it. She didn't do anything.
I kiedy daję jej kwiaty, to nie sprawia, że ona chce popełnić cudzołóstwo.
And when people see me give her flowers, it doesn't make her want to go commit adultery because, man, look, he just loves me and I didn't even have to earn him, so I think I'll go commit adultery.
Ona mnie kocha, a ja nawet nie musiałem na to zasłużyć, więc myślę, że pójdę popełnić cudzołóstwo.
No, when you show love to a person and they receive it, it makes them love you more, and it wins their heart over.
Nie, kiedy okazujesz miłość osobie i ona ją otrzymuje, to sprawia, że kocha cię bardziej i to zdobywa jej serce.
In the natural, we understand this.
W naturze to rozumiemy. Dobre traktowanie współmałżonka nie sprawia, że będzie cię wykorzystywać.
Treating your mate good doesn't make them take advantage of you. But man, if you just nitpick and constantly are criticizing your mate and putting a standard of perfection on them, that's what will drive your mate away from you.
Jednak jeśli ciągle krytykujesz swojego współmałżonka i narzucasz mu standard doskonałości, to właśnie to go od ciebie odsunie.
And yet somehow or another in the religious realm, we just think it's different.
Jednak w sferze religijnej myślimy, że jest inaczej.
That no, the more condemned we are, the more laws that are put down, the more we hear about the wrath and the punishment of God, that this is going to make us love God more.
Im bardziej jesteśmy potępiani, im więcej praw jest ustanawianych, im więcej słyszymy o Bożym gniewie i karze, tym bardziej będziemy Go kochać. Nie, jak w wersecie, który przeczytałem, pierwszy list Jana, rozdział 4, my Go miłujemy, ponieważ On pierwszy nas umiłował.
No, like that verse I read over in 1 John chapter 4, we love Him because He first loved us.
Bóg nie odpowiada na nas miłością, to my powinniśmy odpowiadać na Jego miłość.
God's not responding to us in love. We should be responding to His love.
Nauczanie Życie w równowadze między łaską a wiarą jest dostępne w języku polskim jako książka za cenę 30 zł oraz w formie audiobooka za cenę 24 zł 90 groszy. Możesz ją zdobyć poprzez stronę internetową awmpolska.com, zakładka sklep, lub dzwoniąc do nas pod numer telefonu 42 280 78 67. Zapraszamy.
Before you were even formed in your mother's womb, God already had determined a purpose for your life, a God-given purpose.
Zanim zostałeś ukształtowany w łonie twojej matki, Bóg już określił cel dla twojego życia. Cel od Boga.
God has a purpose to train you in what you're called to do, and I tell you, Charis Bible College is the place for that.
Bóg ma cel, by przygotować cię do twojego powołania. Mówię ci, że Charis Bible College to miejsce do tego.
Man, if you want a life change, come to Charis.
Jeśli chcesz zmiany życia, przyjdź do Charis. Przyjdź do Charis.
The next 2 to 3 years could be the most powerful time of your life.
Kolejne 2 lub 3 lata mogą być najbardziej potężnym czasem twojego życia.
If you sit under the Word for 4 hours a day, for 5 days a week, for 2 or 3 years, I guarantee you, you are going to have God speak to you and start revealing purpose to you.
Jeśli będziesz siedział w Słowie Bożym przez 4 godziny dziennie, przez 5 dni w tygodniu, przez 2 lub 3 lata, to zapewniam cię, Bóg będzie do ciebie mówił i zacznie pokazywać ci twój cel.
Every one of you were created for a purpose.
Wszyscy mamy cel i przeznaczenie, które odkryjesz, kiedy przyjdziesz do Harris Bible College.
Do you know what that purpose is?
Harris Bible College. Odkryj swoje przeznaczenie, przygotuj się do życia w nim. Szkoła Harris jest dla ciebie. Po więcej informacji zadzwoń 42 280 78 68 lub wejdź na naszą stronę internetową cbcpolska.com. Dziękujemy, że obejrzeliście ten odcinek Prawdy Ewangelii. I z całego serca dziękujemy wszystkim, którzy sieją w służbę Andrew Wommack Ministries. Twoja szczodrość wspiera głoszenie Bożej bezwarunkowej miłości i łaski wszystkim Jego dzieciom na całym świecie. Dzięki Tobie ludzie mają dostęp do darmowych materiałów i ich życie ulega zmianie. Naprawdę czynisz różnicę. Jeśli nie jesteś naszym partnerem, prosimy, módl się o to i zostań nim już dziś.
Linia modlitewna dla widzów programu Prawda Ewangelii jest czynna od wtorku do czwartku od godziny 12 do 18:30 z wyjątkiem dni urzędowo wolnych od pracy. Jeśli potrzebujesz, by ktoś zgodził się z Tobą w modlitwie, zadzwoń pod numer 42 280 78 67 lub napisz na info@awmpolska.com.